Charyzmatyk, dogmatyk, czy da się to pogodzić?
Tak, charyzmatyk, czy się tu będą łomotać w pierwszym rozdziale, czy w trzecim. A nam się udało spotkać i zamiast konfrontacji, to myślę to, co gdzieś mam w sercu, kiedy myślę o tej naszej książce, to to, że potrafiliśmy pogłębić tematy, które gdzieś chcieliśmy poruszyć w tej książce. Tak jak Krzysiek powiedział, ja też zastanawiałem się nad różnymi argumentami, które usłyszałem. Myślę, że Krzysiek też czasem się musiał zastanowić, posprawdzać w Biblii, czy rzeczywiście dobrze mówię. I to nam na pewno dało dużo szerszy obraz i pogląd tego, co w Kościele robimy.
No zdecydowanie nie robiłem tej książki dlatego, żeby albo komuś się przypodobać, albo kogoś rozczarowywać. Taki był pomysł, żebyśmy po prostu z sobą porozmawiali. Przede wszystkim chcieliśmy się słuchać i spróbować zobaczyć pewne tematy, te tematy wiary, charyzmatów, liturgii z naszej perspektywy, z perspektywy naszych doświadczeń, naszej wiary, naszej formacji, naszej też wiedzy teologicznej. I na tym nam zależało, żeby się po prostu spotkać i z sobą porozmawiać. Natomiast jak ktoś przeżyje rozczarowanie, no nie mogę za to wziąć odpowiedzialności, ale mam nadzieję, że będą też tacy, którzy przeżyją jakąś formę zachwytu i powiedzą, no jednak się da.
No.
Liturgista i charyzmatyk, dogmatyk mogą się spotkać i pogadać.
I jadą na jednym wózku.